Co? Ja też to słyszałem, też to?
No.
Patrz, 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 patrz.
Bardzo dużo tych wiedźm spalili.
Pistolet.
Pistolet.
Siema, witam was na kolejnym odcinku. Dzisiaj powróciliśmy do bardzo ciekawego miejsca. Miejsca naznaczoną bardzo tragiczną historią. Tutaj, gdzie jesteśmy aktualnie, palono w przeszłości wiedźmy. A przynajmniej tak twierdzili ci, którzy się tego dopuszczali, nie? Bo wiadomo, jak to kiedyś takie coś uznawali, że ktoś był już opętany, nawiedzony, a to mogły być po prostu choroby psychiczne, nie?
No, dokładnie.
No jest ze mną Paweł, no jak widzicie.
Dokładnie. Hej, cześć. <laughs>
I dzisiaj kolejny raz przyszliśmy do tego miejsca, już tu kiedyś nagrywałem jakiś czas temu, ale byliście tyle tak zainteresowani, abym tutaj powrócił drugi raz, dlatego jestem. I może dzisiaj uda nam się ustalić coś więcej, mam nadzieję. No jak widzicie tutaj na lewo, Paweł już też to kameruje, to jest ta górka i prawdopodobnie właśnie gdzieś na tej górce tutaj dochodziło do tych egzekucji, nie? Wiadomo, jak to tak się kojarzy, nie? Że górka to jakieś egzekucje musiało być.
Przepraszam.
O? Za co przepraszasz? Z kim mamy do czynienia? Patrz, jak mi się ręka trzęsie z tego zimna.
Mhm. Drugi raz to mówi.
No tutaj jest punkt widokowy. Gdzieś. O.
Działa.
Pole magnetyczne nie wygląda.
No.
Gdzie?
O, ukryty.
Gdzieś pada, tutaj dużo jest.
Czego się ukrywasz? Nie ukrywaj się, podejdź do mnie.
Patrz, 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 patrz. Ej, a to nie...
Ty. A to nie z tych urządzeń od niego tam?
No właśnie, ja nie wiem.
Czekaj, ja spróbuję odpalić.
Bo ostatnio też mieliśmy K2, ale na dole.
Bo ja nie wiem, czy to ma wpływ jakiś. Tak, ale Jacob, czy ja nie wiem, czy te urządzenia mają wpływ na to jakiś. Bo to są, wiesz, to jest daleko.
No nie wiem. To jest daleko dosyć od tego. Czekaj, ja spróbuję puścić też K2.
No jak widzicie.
No a patrz, ja nic nie mam.
A to do mnie są.
Tu napieprza jak nie wiem.
Ale to dziwnie działa, bo gdyby to oddziaływało od tego, to by w każdym miejscu, ale tu nic nie ma.
Tak czy siak.
Na przykład tu.
Też masz? Czy masz to samo? A ja znowu... No nie, no mam.
Padło jakieś słowo?
Ugryzienie. Czy jest tutaj ktoś ze mną? Proszę, przedstaw się.
Skazania ale czarów nie wiadomo, że
Czy to ty tutaj zostałaś stracona albo zostałeś?
ale to mogła być ta góra faktycznie, gdzie oni No.
No właśnie. Czemu to jest taka energia? Patrz. No nic nie ma.
Teraz nie ma, no.
No to jest niemożliwe, no bo jakby to było od tego.
Nie, to jest za daleko.
To jest... To popatrz, no. Patrz, Jacob, nic nie ma.
I teraz nic.
No nic.
A chodź tylko przejdziemy tu, bo to było w tym jednym miejscu tak gdzieś, nie?
Kto jest tutaj przy nas? Czy mnie rozumiesz albo słyszysz? No dobra, ja teraz ten mam. Nie.
To nie można trybie samolotowym.
Ja miałem, ale to i tak nic, to nie ma żadnego znaczenia. Widzisz. Widzisz, że to nie jest od telefonu w ogóle. Mam tryb samolotowy. Kto tutaj jest?
Mamy pełnię teraz.
No księżyc aż za drzew.
Przekręcę trochę. Teraz nic znowu.
No ale na Gostubie znowu nic nie ma, nie?
No, cisza.
Było kilka tych, co padło. Czy kto...
Smutny.
Smutny.
O? Dlaczego jesteś smutny? Wiemy, że dochodziło tutaj do tragedii. Ale oni nawet oni ich spalili nawet na stosie.
Tak, palili tutaj.
Oni ich żywcem palili.
Ostatnio to była spalona w 1667 roku. Czarownica z Pszowa.
Wiesz, oni takich nazywali czarowników, czarownice, ale to byli normalnie zwykli ludzie.
Tak, tak.
Tylko oni na przykład jakieś przewinienia zrobili, nie? Za bardzo.
Albo donos, to wystarczyło donos tylko.
No, no.
Po prostu.
Kiedyś to nawet sąsiedzi powiedział, no ten jest czarownik, ten i no.
Tak, dokładnie.
Wydaje, Paweł, nie wiem dlaczego, ja mam wrażenie, że to przy tym drzewie gdzieś.
Jestem martwy.
O.
O, to idziemy do tego drzewa, właśnie.
Nie wiem dlaczego.
Tutaj.
O, a mówiłem ci, no mówiłem ci
Tutaj?
Tutaj.
tutaj.
Tutaj. Dalej masz to wskazanie cały czas, nie?
No, teraz nie. I tutaj. Widzicie te drzewo? Nie wiem dlaczego te drzewo mi się kojarzy właśnie, jakby tu ktoś przy tym drzewie ktoś miał.
A to mogło być dokładnie tu, bo zobacz, jak to jest zrobione. To jest ściana nasypana. To jest taka górka.
Eryk.
Co?
Eryk, Eryk.
Eryk. Eryku, czy to ty do nas tutaj mówisz?
Patrz. No to już nie jest.
Żonaty, czy jesteś
Ja.
To już nie
przyjacielem?
Jasny gwint.
jest możliwe, że tu jest taka energia. Przecież my jesteśmy już teraz totalnie od tego.
Od tego daleko.
Tak, jesteśmy przyjaciółmi. A ty?
Jak zginąłeś? Jak umarłeś?
Nie wiem, dlaczego ja mam dziwne wrażenie.
Przestało teraz.
Zostaw tutaj.
No mówię ci ciągle tutaj, nie?
Zostaw tutaj.
I ja też, widzisz. Ja czuję tu energię.
Zostań tutaj chyba, to jest jakiś błąd. Zobacz, jakie pole magnetyczne silne znowu ja mam.
No.
I znikło.
A ja tu czuję energię po prostu.
Zobaczcie, jakie pole magnetyczne.
Patrzcie, wyobraź sobie te drzewo. Jakby tu w ogóle budynków nie było, to tak się kojarzy właśnie z takim, jak to kiedyś w średniowieczu wieszali, nie?
Tak, tak, tak.
Wieszali albo palili na stosie, tu stos rozkładali.
Palili, no.
Wiadomo, że to na górkach, żeby to bardziej reprezentacyjnie, że tak to głupio nazwę było.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Żeby to wszyscy widzieli naokoło.
Zobaczcie, jakie silne pole. Znowu.
Ewidentnie jest tutaj energia, być może po tych wydarzeniach.
Zobaczcie, znowu. Dawid też ma.
No. Nie, ale żeby tu ciągle taka energia była.
Zobaczcie, jaka energia.
No nie, no teraz Czekaj, tu przyjdziemy, żeby tu nie rąbło gdzieś tutaj kopuść, wiesz?
Ja,
No jesteśmy coraz dalej od tego. Specjalnie odchodzę.
Irytujący.
Czego?
Irytujący.
Irytujący.
Więzień.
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 Szatan.
Szatan.
Ile słów.
Ile odpowiedzi, słów.
Czy denerwujemy ciebie swoją obecnością tutaj? Wiesz, mógł tutaj szatan, tyle zła tutaj było wyrządzone.
Tak, dokładnie, tej krzywdy.
Oni niesłusznie byli skazani i tutaj mogło to zło przywędrować.
Dokładnie. Szatan się mógł karmić tym wszystkim.
Po prostu.
Tą nienawiścią do nich.
Czy wszystko w porządku?
Znowu to przycisku.
U nas jest w porządku, u ciebie? Z kim rozmawiamy?
Kto jest z nami?
Mówię ci, grubo się tu dzieje.
No. Zobaczcie, ile mamy odpowiedzi.
Chyba ta K2 niestety.
No, taka dwójka to jest... Zobaczcie, ile widać.
Dobra, to będzie jakiś klub, ale to idzie gdzieś tam. Nie wiem, co to jest w ogóle.
Nie, to nie, to jest niemożliwe. To jest niskiego napięcia.
No ja nie wiem, co to takie pole może wytwarzać. Niech mi ktoś to wytłumaczy. O, jeżeli chodzi o tą stację, czyli co to jest? My jesteśmy kawałek już od tego.
No. Tam jest właśnie, nie będę tam świecił tego.
No. I jeszcze tyle tych słów, nie? Czy mnie słyszysz? Czy jesteś ofiarą tych tragedii, które tutaj miały miejsce w przeszłości? Chociaż wiesz, to mogli być Niemcy. Albo jakie to były ziemie wtedy, bo już teraz nie wiem.
Jak to były niemieckie ziemie, chyba mi się wydaje, no.
Prusy? Niemieckie.
Pruskie.
Czyli ja niestety nie...
Pruskie. Bo to 60. to było lata 1650 i tam potem do przodu cały czas tu palili. Tu bardzo dużo tych wiedźm spalili.
Pistolet.
Pistolet. O.
Nie no, pistolet to tak nie wiem, jak to interpretować.
No, też nie wiadomo, co tu się jeszcze działo później, wiesz.
Wiesz, bo tu jest cmentarz też niedaleko, czy te dusze nie przywędrowały z tego?
Co jest cmentarz? No właśnie.
Chyba że idziemy kawałek tą ścieżkę, nie musimy wchodzić.
Możemy teraz iść w stronę tego cmentarza, możemy iść tam.
Ale nie musimy, nie wchodzimy na to, ale...
Patrz, cisza na K2. Patrz, totalna cisza.
Teraz Maxa puściłem.
No i jesteśmy ciągle tutaj w tych okolicach. Nic nie ma. Paweł, patrz, no nic nie ma na K2.
Nie odejmij.
Co?
Nie odejmij. To słowo takie dziwne.
Aha, to jest tak dziwne słowo.
Na K2 teraz widzicie, tak skacze, skacze, ktoś tu jest. Czy to ty tutaj jesteś przy mnie? Czy mnie rozumiesz?
Zadrapanie.
Znowu zadrapanie.
Co?
Zadrapanie znowu.
Zadrapanie. No zadrapanie chyba.
No nie wiem, ale mnie ta lampa oświetla w ogóle. To tak stanę z boku na razie. No ale widzicie, bez wątpienia jest tutaj jakaś energia. I sądzę, że to jest energia właśnie tych, którzy zostali tutaj straceni niesłusznie, no bo niesłusznie praktycznie, nie? Takie coś no raczej, no kara, no poprzez spalenie, no. Ktoś tam stoi? Bo mi to już się odbija. Ktoś tam jest? Patrz. Siedzi tam ktoś?
Słyszę.
Na czym?
Nie, to jest kosz chyba.
A to tam nikt nie siedzi.
Zostaliśmy tutaj straceni.
Ci. Słyszałeś to?
Nie.
W tych krzakach tam. O, zimno.
Węzeł.
Węzeł.
Węzeł. O, węzeł, to by pasowało.
Węzeł. Co? Ja też to słyszałem. Też to?
No.
Też to słyszałem właśnie. Ja tylko nie wiem.
Ja mam kaptur, nie? Wygłuszone.
Co masz?
Jeśli mam kaptur, to mam trochę mniej słyszę.
Aha.
To masz cmentarz.
Dobra, nie rób. Czego mamy nie robić?
Ale nie idziemy na cmentarz, tylko tu gdzieś stanimy, nie? Energii.
Siostra.
Siostra, patrz.
Cały czas tylko słowami.
Bo to też jest ta góra, nie? To kiedyś właśnie tam jest...
Jeszcze jakiś budynek, taki stary chyba.
A ja mam ciary, nie? Nie wiem, czemu ja czuję jakieś napięcie dziwne.
Też Też mi da. To. Dalej, to chyba?
Nie, prosto. Tam, ale ja...
Węzeł.
Znowu węzeł, no.
Węzeł znowu. Pole, nie?
No, od kogoś.
Na wprost jest właśnie cmentarz, ale to jest ta boczna i na wejście. Czy tu ktoś z nami jest?
Wiemy, że tutaj zostaliście straceni. Zostali straceni ludzie. Zostaliście spaleni. Ktoś posiedź tam, Jacob, co to? Ja też. Jakby ktoś na rowerze jechał?
To akurat też, no.
No, zaczynają się tu zadziać dziwne rzeczy.
Wiesz, to jest cała ta górka i no, że oni tu cmentarz też zrobili. Znowu pole, patrz. No i co robi?
Zobacz, jest pole, no ja też mam.
I K2 ci reagowała.
Co? Tak, zobaczcie.
Patrz. No teraz to już nie jest żadna stacja, bo my już jesteśmy bardzo dawno.
Teraz przestało znowu.
No patrz.
Zobacz. <laughs> To jest niemożliwe. Coś tam słyszałem, jakby tam ktoś chodził.
No też taki miał, a wiesz, kto wie, no to jest cmentarz, to te duchy mogą być.
No.
Patrz, że ten księżyc, jakie mam ciary, nie?
No. Księżyc mamy w pełni. To widać chyba na GoPro się.
Nie robi.
Przeklęte, o.
To jest przeklęty.
Czy to miejsce jest przeklęte?
Czy to miejsce jest przeklęte? No nie, no raczej nie, bo to jest, wiesz, tu cmentarz jest raczej.
No ale wiesz, cmentarz jest pokręcony, ale wokół cmentarza.
Tu gdzieś ta kapliczka gdzieś...
Co?
Milena. Coś coraz więcej.
Milena. Mileny, czy ty się z nami kontaktujesz? To jest jakiś płot, nie?
Czy?
Nic nie wiem.
O, tu liście.
Gdzieś było...
Czemu to jest taki?
Ta kapliczka taka, nie? Ty mówiłeś też, Jacob, coś tu było. Jakiś domek.
Tam przy tych siostrach zakonnych, no.
No, coś jakiś...
Ale nie wiem, czy tam się da wejść.
Ja, to
Paweł ten wozi, nie?
taki świeci.
Paweł, z przodu, co tam jest?
Co? Nie, to jest chyba...
No ktoś zgasił światło, był ktoś tam przed chwilą, widzisz? Coś tu jest?
Nie.
Albo to tym...
To jakiś kosz na śmieci tu świeci, ale nie wiem.
Żeby kosz świecił?
O, kot jakiś chyba.
Pole.
Chodź może jeszcze tu na dół zejdziemy, nie?
Elektromagnetyczne.
Może na dole też tutaj, kto wie, wiesz, to
Nie, to jest znak. To jest tak daleko.
zimno strasznie. Nie wiem dlaczego mi patrzy, popatrz na to, to tak wygląda, jakby tu mieli palić, nie?
Tak. To drzewo jest to też
Taka góra. Jest, patrz, no jest, pole, migało. O. To już wszędzie, tam też to było przy cmentarzu.
Tylko coś sobie no.
No może, że to nie wiem, że to tak, wiesz, okresowo jakoś.
Znowu, ja mam.
No.
O patrz, no.
Ja też mam, no.
No to ja nie wiem.
Podążasz za nami? Podążasz za nami?
Tu ciągle z tych krzaków coś słyszę, nie?
No,
Zostaw mnie w spokoju.
a ja podążył za nami.
Ja pierdzielę. Kim jesteś? Co tutaj robisz? Dlaczego nas nie chcesz? Nieźle, mam na Gostubie, że... Przecież ja mam tryb samolotowy ciągle. Nie powiem, żeby był internet włączony, to lepiej łapie, nie? Co robisz w tym miejscu? Czy jesteś ofiarą? A może kimś innym? Czymś złym?
Los.
Teraz.
Nie wiem. Tam czułem topór.
Topór.
Topór, o kurde, a to już nie wiadomo, czy tu jeszcze nie odcinali.
Tam pod tym drzewem, ja ci mówię, ja czuję tam jakąś energię i my tam podeszliśmy i zaraz tutaj, tutaj, tu.
No. Bo mi się wydaje, że mogli ten palić, wieszać i głowy obcinać, nie?
No wszystko. Jest tu dużo, dużo emocji, dużo jakiegoś, nie wiem, energii, która...
Co została?
Nie wiem, idziemy jeszcze na dół się przejść, może coś akurat się...
Możemy na dół. Mi się wydaje, że tutaj po prostu... Zobacz, zobacz.
No mi też, o. A nie było.
No.
Pamiętaj, że miałem ciągle włączoną K2. I wcześniej nie było żadnego pola tutaj.
Widzicie, w miejscach, gdzie było dużo bólu, cierpienia tych ludzi.
Ta figurka gdzieś tu była, nie, Jacob? Tu chyba się szło, tu w krzaki.
Echa się tutaj przebijają.
Ty.
Ty. Co ja?
Ja takie luki.
Co? Tutaj może, tu Paweł, tu. Byłeś? A ty tu byłeś. Ty.
No nie, tak tylko zerknąłem tam, nie?
Nie wiem, ja ją kiedyś widziałem gdzieś. Nie idzie tam wejść? Dobra, to nie.
Idzie, idzie.
Nie.
Młot.
Młot.
Bo ktoś rozwalił ten płot.
Co to krzewy? Tutaj poświeć się, tu może nam gdzieś w krzakach jest.
Nie no, bo to było na widoku, nie?
Tu jest, jest.
Jest?
W końcu. Ja tu kiedyś byłem, nie? Za dzieciaka.
Dobra.
Piaskownica, patrz Jacob. Gdzie my to tutaj
Nie wiem. Ja to ten tu
To było od sióstr zakonnych.
Nie, chyba nie.
No,
Bo tu kiedyś było miejsce i na ognisko, i w ogóle, nie?
Czemu tak to zarosło?
Tu, no bo nikt nie przychodził. Pewnie jest
Krzyż mosiężny został, widzisz.
Ale piaskownica jakaś, nie też.
A.
No bo tam przychodziłem za dzieciaka nawet.
Do widzenia. Czy świeci tam? Nie, to już. Zobacz, ma tego menela tam jeszcze.
Mogę tu potem przejrzeć?
Tu kiedyś była taka chatka.
Strasznie zarośnięty teren, nie? To jest jakaś chatka, to nie jest ta chatka, Jacob?
Możliwe. Ja tu byłem, jak miałem, nie wiem, 8 lat.
Co tam jeszcze chatka, widzisz?
A co tam było w tej chatce, Jacob?
Nie pamiętam.
Jakieś leżaki.
Raczej jedzenie mieliśmy tam, picie i w ogóle, nie?
Nie, leżaki.
Aha, to ta chatka od tych sióstr jest.
Widzicie?
No, pewnie przestało funkcjonować, bo na religię coraz mniej osób chodziło.
Leżaki jeszcze zostały. I one dbały to chyba.
No tak.
Może umierały już.
Ale tu jest klasztor dalej, klasztor.
Co?
No tam jest.
Tu jest klasztor dalej, nie?
No
Aha, no to nie wiem,
Obok to.
to jest od tamtych.
czemu tego nie dbają o to.
Patrz, pole znowu jest.
Masz pole tu?
Ta, tu, ale tu. Do widzenia powiedział, nie chce nas tutaj.
Nie chce nas. Może to podąża cały czas za nami. No to wygląda.
Jacob gadał, że tu było.
No, jakieś dzieciaki jeszcze inne były.
No.
W lato, na wakacje. Ale dawno to było.
Ja nawet tego nie pamiętam, widzisz, jaki... Ale tu coś było takiego.
Ja tu idę powoli. Pełno tego jest tu.
Zimno, nie Paweł?
No dobra, to co?
Nie wiem, no było ciekawie, nie?
To pomału, bo to już ciekawie jest.
No.
Dobra.
Ja sądzę... Nie wiem, ja ciągle mam wrażenie, nagrywasz to, Jacob?
No.
Że nadal tutaj są dusze tych ofiar, które tutaj zostały stracone. Ciągle mam takie nieprzeparte wrażenie, zwłaszcza przy tym drzewie, gdzie byliśmy u góry.
Tak.
No nie wiem, takie mam wrażenie, jakby tam to właśnie się odbywało, nie?
Silna energia tam była, bardzo silna.
No.
Dużo odpowiedzi na GhostTubie.
Nie dość, że na GhostTubie, to jeszcze na K2, nie?
Tak.
Takie dziwne skoki były.
I to były dosyć silne skoki.
No niestety, no tak sprecyzować my nie potrafimy, kto to dokładnie był. Wiadomo, że tu ile osób zginęło, nie pamiętam, czy ile zostało straconych, ale było dość...
Nie wiem, to by trzeba sprawdzić może. Mm. Słyszałem.
No coś słyszałem, no dobra.
Słyszałem, no.
Ech, dobra, ale widać ewidentnie, że miejsce to jest nawiedzone, nie?
No, dokładnie.
Bez wątpienia jest nawiedzone, jest tutaj coś. Mam nadzieję, że wam się podobał ten materiał. Dajcie jeszcze znać w komentarzu, co wy sądzicie. Może wy macie jakieś teorie swoje odnośnie tego miejsca, odnośnie tego, co nagraliśmy.
Dokładnie.
Dajcie znać w komentarzu, chcemy to zobaczyć. Może wy coś wymyślicie dodatkowo i albo coś zauważycie, czego my nie zauważymy. Zostawcie lajka, subskrypcję, no i widzimy się w kolejnym materiale. Siema.
Na razie, hej.